Ile wynosi obwód prostokąta o wymiarach 11 cm na 17 cm? Jak wygląda prostokąt? Prostokąt jest to czworokąt, który ma cztery kąty, cztery boki. Boki leżące naprzeciw siebie są równoległe i mają tą samą długość. Dlatego też mamy tylko dwa wymiary podane. Jeżeli tutaj jest 11 cm, to z drugiej strony również mamy 11 cm. Jeżeli tutaj na dole mamy 17 cm, to ten bok leżący naprzeciw również ma 17 cm. Co to takiego jest obwód? Obwód jest to suma długości wszystkich tych czterech boków. Więc co? Ile boków mamy po 11 cm? 2. Dlatego robimy 2 razy 11 to jest 22. Dalej. 2 razy 17 to jest 34. Tak? Czyli mamy tutaj już obliczone sumy boków naprzeciwległych, tak? No i teraz, żeby policzyć obwód, to wystarczy dodać te dwie liczby, czyli 22 cm dodać 34 cm. 20 plus 30 to jest 52, plus 4 to jest 6. Więc obwód tego prostokąta wynosi 56 cm. Dziękuję.